Jeden leży. Drugi leży i walnął mi granata, ale przebiłem tego granata, całe szczęście, dobra. Jezu, jak to był cringe. Pewnie większość z was już się domyśla, o co chodzi, kochani. W dzisiejszym odcinku będę kowbojem, więc klikajcie łapeczkę w górę, jeżeli chcielibyście więcej tego typu bekowych odcinków, moi drodzy. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. No i słuchajcie, o co chodzi w dzisiejszym odcinku. Od razu na początek powiem wam, że widziałem, że podobny odcinek nagrał Lachlan, więc oczywiście linka macie w opisie. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, moim challenge'em będzie to, że będę latał tylko i wyłącznie na nowe Tilted Town i tam muszę zabijać ludzi. W momencie, gdy będą wybici już wszyscy i w mieście nie będzie nikogo, wychodzę z gry, odpalam następną grę, a gier będzie w zamyśle 10. Wiecie, o co chodzi? Musi być 10 minut materiału, nie? Żeby były pieniążki! Jeżeli jakimś cudem okaże się, że jestem beznadziejnym rewolwerowcem i że nie umiem ujeżdżać byka. Boże, ja w ogóle pomyliłem Torreadora z kowbojem. Nieważne! Jeżeli się okaże, że wyląduję na Tilted Town i nie zabiję nikogo, to wtedy jestem zmuszony do kupienia gifta jakiemuś mojemu widzowi, który używa mojego kodu w sklepie, czyli oczywiście Nitashi Podłoga. A w związku z tym pamiętajcie, kochani, że wszystkie nagrody są właśnie finansowane z tego kodu, więc jeżeli macie tu wpisane brak, wpisujemy boom, wesprzyj twórcę, wpisujemy nitashi Podłoga, potwierdzamy. Ja wam bardzo dziękuję, a my teraz przechodzimy do odcinka. Ta no, już przechodzę do odcinka. Czerwona tarcza do tego, super. Wybierzmy coś, co będzie pasowało do cowboya. To będzie chyba Homires, słuchajcie. A kilof, słuchajcie, no to jest tylko jedyny prawdziwy, który jest prawilny, to jest kilof, który jest ten i to jest właśnie rozliczenie, który był właśnie dzicz na zachodzie, więc to będzie idealny kilof. Słuchajcie, moi drodzy, wszystko gotowe, więc startujemy z challenge'em, teraz już na poważnie i pamiętajcie, tak jak powiedziałem, jeżeli nikogo nie zabiję, to kupuję gifty widzom. Lecimy. No i słuchajcie, żeby nie było za łatwo, jako że jestem prawdziwym cowboyem, lecimy na arence. Co prawda tylko 1400 punktów, wiem, że niedużo, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. Let's go! A w ogóle, kochani, to dajcie w komentarzach koniecznie znać, czy widzicie ostatnio poprawę w montażu i tak dalej, ponieważ ostatnio dochodzi was coraz więcej wspierających, no i mojej żony już nie muszę trzymać na zwykłym ryżu i sosie, tylko czasami coś dobrego sobie jeszcze podje, a czasami nawet dam jej pieniądze na kosmetyki. No i zaczęła trochę chyba lepiej montować, ale to już tylko i wyłącznie w waszej gestii, więc wchodźcie w komentarze i piszcie, czy wam też się podoba ten montaż, czy jest lepszy, czy jest gorszy, co zmienić, czego nie zmieniać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ogólnie jeszcze chwileczkę, wiem, dużo gadania przed odcinkiem, sorry, ale jeżeli komuś z was to przeszkadza, przepraszam, ale włączyłem sobie wiatrak, bo jest tak gorąco w moim pokoju, to jest chyba 40 stopni, nie? Ale dobrze, podkręcamy atmosferę, o to właśnie chodzi w całym challenge'u, słuchajcie, o to właśnie chodzi. Pamiętajcie, jestem kowbojem, tutaj atmosfera musi być gorąca. To jest pompa, ale on ją podniesie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. On ją podniósł, o nie, o nie.
O nie. Nie! Dlaczego? Co tu się stało? Jak on mnie zabił? Co? Nie, no nie wierzę w to. Dlaczego ja przestałem... Dobra, nieważne. Jak oceniasz minigana w Fortnite Battle Royale? Na trójkę, dziękuję. Dabowanie kupimy, a niech ma chłopak, kup jako podarunek. Lecimy sobie bum, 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 bum. Oczywiście UKN podłoga, ponieważ kupujemy prezenty tylko i wyłącznie osobom, które wpisują mój kodzik w sklepie, czyli oczywiście Nitashi podłoga. No niech to będzie, słuchajcie, Flork, proszę bardzo, Flork, kontynuuj. Proszę bardzo, moi drodzy. Znajomy już to ma, okej, no to przepraszam cię bardzo, przyjacielu, może w innym odcinku ci się dostanie. Filipexo, ojejku, co ja zrobiłem? Halo, nie dwóm osobom, halo, tylko Filipexo ma dostać. Tylko Filipexo ma dostać, kontynuuj. Boom, dzięki, że wspierasz mnie z moim kodem. Boom, leci, wyślij. No i słuchajcie, prezencik poleciał, a my lecimy z następną greczką. Let's go. Dobra, słuchajcie, włączamy oficjalnie tryb Terminatora. O Jezu, już czuję, o Jezu, już czuję ten przypływ umiejętności. Homires tak się ładnie cieszy i dobrze, Homires. Dobra, tym razem troszkę wyleciałem później, ponieważ tam widziałem, że doleciałem prawie jako ostatni. To było mega słabe, bo wyleciałem troszkę za wcześnie, przez co musiałem długo lecieć. Trzymaj się, Homires, żebyś... Boże, Homires, stricto, debilu. Trzymaj się stricto, żebyś mi nigdzie nie wypadł, stary. Trzymaj się, byczku. Mamy tu jakąś niebieską M-kę, słuchajcie, i chyba po nią polecimy, wiecie, chyba po nią polecimy, bo jednak niebieska M-ka to jest całkiem dobry itemek. Też czy ja wiem, czy prawdziwy rewolwerowiec ma M-kę, słuchajcie? Chyba prawdziwy rewolwerowiec, słuchajcie, nie ma M-ki. No nie gadaj, gościu, że mnie jeszcze porobisz tu jakimś kurde gównem, no. No dawaj, gościu, dawaj, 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 no dawaj, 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 dawaj. Ja już mam challenge accepted, ja już mam dwa fragi, ja już nie muszę cię zabijać. Ale chcę. No niestety, no nie wiem, jak to się stało. Moja pompa go nie uderzyła. No cóż, nic się nie stało, ale dwa fragi są, więc challenge zaliczony, lecimy dalej. Kurczę, ale to nie jest to jeszcze, to jeszcze nie jest to. Ja tu muszę pokazać moje playsy, kurde, no co to dwa fragi na tilted, co to jest dwa fragi, gościu, halo. Take it easy, no matter stopping anything, pipa, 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 take it easy.
Ojejku, no powiem wam, że tutaj autobus zdecydowanie nie jest dobry. Zdecydowanie ten autobus nie jest zbyt dobry, słuchajcie, na Tilted. To jest, czy to jest ta snajperka nowa? O Jezu, jej nienawidzę, no dobra, niech będzie. Lepsza jakakolwiek broń niż żadna broń, słuchajcie. Tu jakieś bandaże, tu jakieś coś. Tu jest pompa, jest pompa, jest pompa, nice. Oh no, okej. No nie pierdziel, że on mnie tym cały czas trafia, no. Ja pierdyle. Ajajajajaj. Co my teraz mam fajnego kupić? Może tego skina, Arbiter, fajny jest ten skin. Całkiem ładny. Kupujemy jako podarunek, oczywiście z kodem nitashi Podłoga, dla najlepszych widzów na świecie. N Cypek. A niech będzie dla ciebie Cypek. Proszę bardzo, przyjacielu. Niech tu będzie dla ciebie. Dziękuję. O Jezu. Dziękuję, że mnie wspierasz. Serducho. I bum! Wysyłamy kolejnego gifta. No a my lecimy, słuchajcie, z następną gierką. A no i słuchajcie, bym zapomniał, oczywiście w poprzednim odcinku rozdawałem wam dwa pakieciki startowe, więc słuchajcie, tutaj teraz gdzieś tam gdzieś łapcie zwycięzców tego odcinka, albo tam, nie wiem gdzie teraz pokazuję. Także łapcie, słuchajcie, zwycięzców odcinka, oczywiście te osoby niech się do mnie zgłoszą po właśnie pakieciki startowe za 15 zł, a jeżeli wy również chcielibyście to w tym odcinku tak samo, dla was również mam kolejne dwa pakiety startowe, więc wpisujcie kodzik nitashi Podłoga w sklepie, subskrypcja z dzwoneczkiem na kanale, łapka w górę pod tym odcinkiem i piszcie komentarze z waszymi nickami z Fortnite. Jeden leży, drugi leży i walnął mi granata, ale przeżyję tego granata, całe szczęście, dobrze, udało się. Następny granat tutaj rzucił, słuchajcie. Następna osoba leży, dobra, mamy kolejnego, słuchajcie. Dobra, mamy kolejnego 4 flagi, nice! Aha, to chyba... Aha, dobra, myślałem, że to działa wszędzie. Jednak chyba nie. Kochani widzowie, jednak chyba nie wszędzie to działa. O, co to się widziałem?
Okej, ta moja pompa była teraz tragiczna, słuchajcie. Dobra, to była piękna pompa, okej. Okej, no ta pompa była piękna, dobra, cudowna była wręcz. 5 fragów, słuchajcie, 5 fragów, więc nie ma wstydu w tej gierce. W tej gierce nie ma wstydu, jest ładnie. Całkiem sporo punkcików nawet wpadło. Lecimy dalej. Czy jeszcze ktoś tu będzie? Jezu Chryste, mój Bloom jest cudowny. Ta pompa za 60 zresztą też jest cudowna, słuchajcie. Ta pompa za 60 była też cudowna. Frajerzy, wyłazić! No słuchajcie, wygląda na to, że nikogo nie mamy. 5, 4, 3, 2, 1 i z wynikiem 6 killi opuszczamy rozgrywkę i lecimy z następnym meczykiem. Pum! Nie, to wcale nie jest dlatego, że robię taki challenge, tylko dlatego, że nie umiem grać i latam na tilted, bo tam nie trzeba budować. Nie, no co. Jest rewolwer, nie jestem z tego dumny, bo rewolwer jest słaby dosyć, aczkolwiek lepszy rewolwer niż nic. O nie, to jest chłop! I on miał pompę. No niestety, moi drodzy, jak nic, no pójdę z torbami w tym odcinku jak nic. Dobra, słuchajcie, przed chwilą był skin i poszedłem mega drogo, więc teraz polecimy sobie może z takim tańcem, let's go. Wchodzimy sobie bardzo ładnie, proszę bardzo, w UKN-ów. UKN Awokado, podoba mi się twój nick, ale nie mogę cię go kupić, dlaczego? Halo? Nie mogę już kupić podarunków! Nie! Dobra, słuchajcie, nie ma problemu, naprawdę nie ma najmniejszego problemu, słuchajcie, ja ten odcinek dzisiaj dla was montuję, a na kanale pojawi się on jutro, więc nie mam możliwości kupowania już giftów, ale spokojnie, nic, nic, żadnego problemu nie ma, naprawdę najmniejszego. Przyjacielu Awokado, widziałeś swój nickname jutro, jak tylko będę mógł, kupię ci tego gifta i na kartę społeczności wam to pokażę, słuchajcie. No słuchajcie, widzę, że troszkę daleko poleciałem, to jest troszkę źle, że poleciałem aż tak wysoko, to jest wręcz powiedziałbym bardzo nawet źle, bo teraz, no cóż, zamiast skupić się na dobrym locie, to właśnie, poleciałem jak gówno w samolocie. Gościu, błagam, skrzynka tutaj, błagam, nie ma, nie, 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 no nie, jeszcze snajperka najgorsza, nie, no nie! Dobra, pierwszy jest. Pierwszy fragment, słuchajcie, na koncie. Ten minigun tak zresztą też trochę średnio pasuje. O, jakaś dziwna ścina była, nie wiem, co to się stanęło.
Co to się stanęło?
O nie! To jest chłop! Dobra, mam cię, gościu. Siema. Okej. Jak on to przeżył? Jak on to przeżył? Nie!
Dobrze, mamy go. No nie gadaj, że go teraz nie zabiję, no pięknie! 4 fraczki, dobrze, nice, nice, nice. No i ten mnie zabije, niestety, ale pięknie, mamy 1500 punktów, udało się, słuchajcie, spełnić challenge. 4 fragi, może nie najlepiej, ale mam nadzieję ogólnie, że challenge wam się podoba, było to takie powiązanie kowboj challenge wraz z tym, że próbowałem tam jakieś fajne gifciki wam wysyłać. Mam nadzieję, kochani, że odcinek wam oczywiście spodobał, jeżeli tak, strzelcie lajka, walnijcie sobie z dzwoneczkiem, pamiętajcie o tym, że wszystkie prezenty oczywiście są sponsorowane z kodu nitashi Podłoga, więc wpisujcie kodzik w sklepie. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się w następnym odcinku. A, no i słuchajcie, jeżeli macie jakieś fajne, kreatywne pomysły na następne odcinki, które mogą być bardzo podobne do tego, piszcie w komentarzach, a na pewno któryś z nich wykorzystam. Trzymajcie się, cześć!